Cześć.
No cześć.
Cześć.
Co tam macie ciekawego?
No, dzisiaj matma była.
Powiedz, że nic się nie wydarzyło, że wszystko było ok.
Jakbym ci powiedział, tak jak ty mówisz, to bym skłamał. No ale dobra, słuchajcie. Mieliśmy dzisiaj temat o trójkątach, przeciwprostokątna, liczenie długości boków. No i tam było takie twierdzenie. No i pani już na koniec lekcji się pyta, czy wszyscy rozumieją ten dzisiejszy temat? A ja mówię, no i pani jeszcze do mnie, Maciek, rozumiesz? Bo jakoś tak dziwnie się zachowujesz. A tak, ja dobrze rozumiem twierdzenie, ale do tej pory nie wiem, kim jest ten cały Pitagoras.
Jaki golas?
Pitagoras.
Nie ma takiego kogoś jak Pitagoras.
No jak nie?
Pitagoras?
No.
Chyba Pitagoras.
A może i Goras, nie wiem.